Siemano, dwieście siedemdziesiąt jeden miliardów dolarów. Taki mamy market cap na dzień dzisiejszy. Jak zaczynałem tworzyć swój kanał, czyli dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy przystępowałem do stworzenia tego profilu CryptoBridge, miałem w opisie informację o podjęciu współpracy z osobami chcącymi wejść w rynek kryptowalutowy. Dlatego też w swoich filmikach, które tutaj zamieszczałem, szczególnie te na początku, które możecie sobie zobaczyć sprzed czterech miesięcy, z czterech, trzech miesięcy, mówiłem Wam, że jestem bardzo chętny do podjęcia takiej współpracy. Niestety skończyło się tylko na krótkiej rozmowie i nie doszło do zawarcia takiej umowy. Ja ze swojej strony dołożyłbym wszelkich starań do tego, żeby ta umowa wyglądała przejrzyście, klarowniej, żeby żadna ze stron nie miała wątpliwości co do mm, chociażby aspektów prawnych zawarcia takiej umowy, ale się nie udało. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w dwa tysiące dziewiętnastym roku market cap to będzie chyba gdzieś tutaj, zaraz zobaczę, dwa tysiące dziewiętnasty albo jeszcze osiemnasty końcówka. E, tak, to jest ten moment. dwa tysiące osiemnasty, grudzień piętnasty, e, sto miliardów. Mieliśmy tak niski market cap. Teraz mamy trzykrotnie większy. Dlatego też nie powinno Was zdziwić to, że w swoich filmach często mówiłem o zawarciu takiej ryzykownej, wydawałoby się z obiektywnego punktu widzenia dla mnie umowy, ale jestem i byłem przekonany o tym, że ten rynek wybije się. Dlatego do kwoty dwustu do dwustu pięćdziesięciu miliardów postanowiłem sobie postawić pułap, że wycofam się z zachęcania do podjęcia współpracy z moją osobą z uwagi na progres, który można zobaczyć na tym rynku. Ten kanał jest tworzony zamiłowaniem, z uwagi zamiłowaniem, przez zamiłowanie do kryptowalut, żeby Was informować o różnych informacjach ze świata kryptowalut, żeby przekazywać Wam tę właśnie informację na przykład o kryptowalucie A L F, gdzie dla mnie dalej nie jest wyjaśnione tak naprawdę, dlaczego doszło do tego. Zresztą możecie sobie to otworzyć, przeczytać komentarze, gdzie nawet uaktywniające się kryptowaluty, które można było zaobserwować na Wallet, pokazały, że nie były one współmierne z wartością, którą dodano chociażby na Total Supply, gdzie można zobaczyć sobie na, już Wam pokażę, na CoinMarketCap.
Dlatego y, dla mnie to jest, dla mnie to jest y, dość prosta sprawa. Przychodzicie tutaj, żeby posłuchać czegoś fajnego, ale muszę Wam powiedzieć, że rynek kryptowalut, jak mnie zafascynował w dwa tysiące siedemnastym, to dopiero w dwa tysiące osiemnastym zacząłem poważnie o tym myśleć, dlatego że nie byłem przekonany jeszcze do inwestycji, gdzie miałem do czynienia z takimi górkami. Ja już Wam mówiłem, ja wszedłem na tym poziomie. Można powiedzieć, że przeczekałem i tak bardzo dużo, czyli największe górki, ale nie wypadłem na tym najlepiej, bo można było to zrobić jeszcze niżej, ale jak to się mówi, no jakbym wiedział, to bym poczekał. Mówiłem Wam o X R P, mówiłem Wam o Ethereum. Aktualnie zostałem przy X R P. Mimo że mam duży żal do siebie, że nie uciekłem do, do Etherów po prostu, dlatego że kiedy chciałem to zrobić, to cena za jedno, jeden Ether to było sto trzydzieści dolarów. Teraz mamy już dwukrotnie więcej. A przez ten czas X R P niewiele się podniosło. Ale słuchajcie, X R P, tak jak mówiłem wcześniej i mówię to z pełną odpowiedzialnością, jeśli będziecie analizować ten rynek przez następne parę lat, to zobaczycie, że ten projekt na pewno odznaczy się dużymi wzrostami. To jest specjalny projekt, dla mnie jedyny projekt, który może odnieść bardzo spektakulacyjny, spektakularny, przepraszam, spektakularny sukces w świecie kryptowalut. Większy nawet niż Bitcoin, ale nie przez najbliższe parę, dwa, trzy lata, tylko przez dziesięć, dwadzieścia, może trzydzieści lat. Dlaczego? Dlatego, że instytucje finansowe mają z niego pożytek. Tak samo jak firmy, jakieś indywidualne, małe, mniejsze gospodarstwa i też osoby indywidualne, które chcą gdzieś przekazywać między sobą z jednego krańca świata do drugiego pieniądze fiducjarne, przemianowując je na X R P. Mówiłem Wam również o Dashu i mówiłem Wam o Monero. Zobaczcie, że cała ta gama informacji, którą Wam przekazałem o Monero i o Dashu, że te kryptowaluty są ze sobą podobne, że one według mojej opinii i analizy tego, co wyczytałem i co sobie sprawdzałem na stronach zagranicznych i stronach polskich, gdzie upubliczniano różne wydarzenia w związku z Monero czy też z Dashem, kiedy jeszcze bardzo śledziłem ten rynek, można było zobaczyć, że Monero, Dash jest cenowo bardzo zbliżony do siebie. Dlatego zobaczcie, co się teraz dzieje. Dash goni na Monero. Może, może dojść do tego, <laughs> że nawet Dash się wybije. Ja jestem też wielkim miło-, miłośnikiem tego projektu i uważam, że ten projekt też nas zaskoczy. Naprawdę, zaufajcie mi, jeśli nie boicie się ryzyka, ale to jest wasza indywidualna decyzja.
E, obserwowanie rynku wiele Wam pomoże, ale jeśli nie podejmiecie ostatecznej decyzji, nie wyjdziecie w odpowiednim momencie, nie wyjdziecie z tego momentu w odpowiednim czasie, to nie zyskacie. Kiedy jest ten odpowiedni moment? Kiedy generujecie zyski? Te zyski, nawet jeśli są dziesięcio-, dwudziesto-, trzydziesto-, czterdziestoprocentowe, to są już zyski. Dlatego czasami jest lepiej wyjść wcześniej, zarobić, niż nie zarobić i stracić. E, tutaj o Lisku mówiłem, ja czekam tylko na to, żeby Lisk urósł jeszcze o parę złotych. Myślę, że do trzech pięćdziesięciu, trzy pięćdziesiąt cztery może będzie miał, jak Bitcoin nam wywali do góry spokojnie, osiągnie tą, tę cenę. Tak, cały rynek zresztą. Ale i tak uważam, że no, ta kryptowaluta dla mnie jest już projektem naprawdę skończonym. Posiadam paręset sztuk, miałem parę tysięcy, także mogę powiedzieć, że wyłożyłem dużo kasy na inwestycje w ten projekt i chcę Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz. Nie dlatego, że była nagonka. Absolutnie. Oczywiście usłyszałem od, no właściwie to od jednej osoby o tym projekcie, ale dokonując decyzji o zakupie, kierowałem się zyskiem, a wygenerowując, generując pięćdziesięcioprocentowy zysk, podjąłem ryzyko inwestycji swojego portfela w siedemdziesięciu procentach w krótkim momencie na tę kryptowalutę. Dlaczego tak nieostrożnie? Ano dlatego, że czasami zwlekanie z podjęciem decyzji kończy się tym, że tracimy najlepsze okazje. Bitcoin jest po osiem tysięcy, dziewięć tysięcy, można powiedzieć, że już nawet osiągnął na niektórych giełdach. Około niech będzie dziewięć, dziewięć tysięcy dolarów. Nie wiem, czy pamiętacie, ale Bitcoin w tym roku, w roku dwa tysiące osiemnastym, w grudniu dokładnie gdzieś, właśnie jak wam pokazywałem na tej analizie wykresu, jego cena wynosiła trzy, bodajże trzysta, więc zobaczcie, ile tysięcy dolarów można było na nim zarobić w ciągu niespełna pół roku. Przecież to jest bardzo, bardzo dobra inwestycja. <clears throat> Co, co Wam chcę pokazać, co Wam chcę przekazać? Chciałbym podjąć jednak jeszcze możliwość zawarcia współpracy z chętnymi, z osobami, które chcą współpracować. Ja mam do dyspozycji, do dyspozycji parę projektów. Nie będę inwestował w projekty, które mi nie odpowiadają. Szczególnie te o małym wolumenie. Już Wam mówiłem dlaczego, dlatego że takim wolumenem jest bardzo prosto manipulować. A mały wolumen to no już nawet te paręset tysięcy paręset tysięcy dolarów. To już jest mały wolumen. Lisk jest, patrząc na rynek kryptowalutowy całościowo, projektem o małym wolumenie. Dlatego na przykład w Liska, z uwagi na jego historię, przekonania co do tego projektu nie będę inwestował. To jest kopia Ethereum. Co z tego, że na JavaScript bazująca, to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia. Nawet jak wyjdą z blockchaina Ethereum, nawet jak będą miały swój program, wdrożą go, to jest, to jest projekt, który według mnie jest, jest, no, jest okej, spoko, ale po co? Ale po co? Czy ja, ktoś będzie z tego korzystał? Programiści może z tego skorzystają, ale osoby takie jak ja, takie jak ty, w tym projekcie nie znajdą rozwiązania jakiś, powiedzmy, w związku z przelewaniem pieniędzy szybkim transferem. Natomiast Ethereum to już jest ciekawszy projekt, ponieważ na Ethereum bazuje bardzo dużo tokenów, kryptowalut, bodajże Tether bazuje na Ethereum, więc nie wiem, czy nie Cardano, także jest, jest tych projektów sporo, można sobie sprawdzić to wszystko. I ja mówiłem Wam o upgrade'zie. Jeśli dojdzie do tego, to Ethereum osiągnie sukces. Jak widać, ten sukces już osiągnął w jakimś stopniu, ponieważ podniósł swoją cenę o sto procent. Natomiast ja, jako zwolennik i również X R P, mogę tylko być niezadowolonym, bo jednak inwestując i przemianowując pieniądze na ten projekt, wyszedłbym już, że tak powiem, na dużo, duży plus z X R P, bo też straciłem w pewnym momencie. I co Wam mogę powiedzieć? Bitomaty mamy w Polsce, w moim mieście kolejne bitomaty powstały. Miasto około trzystu tysięcy, trzystu do trzystu tysięcy mieszkańców. W Warszawie mamy ich cztery, może sześć, także jest ich coraz więcej. I co to znaczy? Znaczy to tyle, że ludzie zaczną się tym jeszcze bardziej interesować. Wystarczy tylko, że na przykład mam znajomych, którzy pracują w dziale zajmującym się odzieżą. Zarabiają kupę hajsu. Dla nich takie inwestycje w coś takiego jest mało interesujące, no bo po co mają to robić, skoro mają swój biznes. Ale gdy zobaczą, na przykład w mieście, wybierając się do galerii z żoną, z dzieckiem, jeden bitomat, drugi bitomat, reklamy, w wiadomościach będzie o tym głośno, to bądźcie pewni, że w końcu któraś z tych osób zastanowi się, a spróbuje, a zaryzykuje, a w sumie czemu nie, w końcu ten bitcoin jednak jest popularny. Dużo ludzi zna tego bitcoina i w sumie tak naprawdę, jeśli wspominam o, ludzi, o osobach, z którymi rozmawiam o kryptowalutach i z tymi przede wszystkim laikami, To nie kojarzą ani Ethereum, ani X R P, ani E O S A, nie kojarzą tych kryptowalut. Dla nich jest jedyną kryptowalutą Bitcoin, nawet nie wiedzą, że, jest, że są inne projekty. E, chcecie, inwestujcie, e, dlatego że mm, ja myślę sobie tutaj teraz w pewnym założeniu. Moje zdanie jest takie, że ta cena będzie, e, mogła osiągnąć, e, do dwa tysiące dwudziestego roku, do maja siedemnaście tysięcy. Dlaczego ja tak uważam? Ano dlatego, że jak wiadomo, aktualnie cena wydobycia w niektórych oczywiście zakątkach świata oscyluje między trzy i pół do siedmiu i pół i ośmiu i pół nawet. E, bywa, że i, e, tysiąca dolarów za wydobycie jednego bitcoina. Ale jeśli będzie halving, automatycznie trzeba to wszystko podwoić. Dlatego ja oscyluję, że cena ta przed halvingiem jeszcze, przed halvingiem powinna osiągnąć tę właśnie kwotę piętnastu, siedemnastu tysięcy. Jeśli będzie zachowany trend wzrostowy, jeśli ludzie będą się tak interesować tym rynkiem, jeśli będą ryzykować, jeśli będzie stabilność w dążeniu do zatrzymywania kryptowalut na swoich portfelach, a nie wyzbywania się ich w sytuacji krótkiego, trwałego zysku, to uważam, że ta cena może nawet osiągnąć dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć tysięcy dolarów do roku, w roku dwa tysiące dwudziestym. Jest to bardzo realne. Prawdopodobnie po halvingu będą korekty z prostego powodu, no bo wiadomo, że przed jakimś wydarzeniem zawsze jest pump, prawda? Zawsze ta górka się zbiera. Dlaczego ktoś miałby później kupować, jak może kupić przed halvingiem? Jeden dzień przed halvingiem zapłaci dwa razy mniej, jeśli chodzi o wydobycie, jeśli chodzi o zużycie energii, produkcję potrzebną, e, do wydobycia tego, mm, do, do wydobycia tego, mm, projektu. E, chyba nagram drugi filmik, bo czas mi się kończy. Mam tylko piętnaście minut w tym programie. E, i z chęcią z Wami porozmawiam o, o tym rynku. Powymieniam się doświadczeniem i zaproponuję Wam moje rozwiązanie. E, no bo jednak widzę, co się dzieje na rynku i myślę, że jednak mogę jeszcze zaryzykować, ale tutaj już podnosząc te ryzyko naprawdę bardzo, bardzo duże. Bo to, co zrobiłem na początku, to była tylko pewna namiastka.